Dzień dobry, kochani, witam Was serdecznie. <laughs> Dzień dobry. Chodźcie, powolutku się zbierajmy. Jak się dzisiaj czujecie? Dzisiaj będzie taka krótka medytacja dla początkujących. Trochę z jogi kundalini, trochę z życia, trochę z doświadczenia, jakie mam. Więc myślę, że wszyscy sobie poradzimy. Chodźcie powolutku. Powiedzcie mi, czy wszystko słychać? Myślę, że tak. O, wieje. <laughs> No, u nas pada deszcz. Jest taka mrzawka, ale deszcz też jest potrzebny. Było bardzo sucho, więc pewnie to też dobrze zrobi naszej naturze. Dzień dobry, witam Was serdecznie. Usiądźcie sobie proszę wygodnie, w pozycji łatwej, z prostym kręgosłupem. Wyciągnijcie pośladki. Wtedy zobaczycie, że siedzi się nam dużo wygodniej. Kręgosłup ma być prosty po to, żeby przepływ energii też był łatwy, żeby ta energia od samego dołu poszła do samej góry, przez całe nasze ciało. Cześć, Justynko. Więc Beatka, cześć dziewczyny. Więc usiądźcie prosto, z prostym kręgosłupem, zamknijcie sobie oczy. Ja tu będę podglądać, czy wszystko działa tak jak potrzeba, ale wy zamknijcie oczy. Jeśli takie siedzenie z prostym kręgosłupem jest niewygodne dla Was, to możecie usiąść sobie na krześle, na fotelu, ale wyprostujcie kręgosłup wtedy i połóżcie stopy na podłodze. Bose stopy, zdejmijcie skarpetki, buty.
I weź proszę kilka głębokich wdechów i wydechów. Głęboki wdech i spokojny wydech. Zauważ, gdzie jest Twój oddech, jak się z nim czujesz. I jeszcze raz głęboki wdech. Możesz położyć rękę na swoim brzuchu i poczuć, jak bierzesz głęboki wdech. Ten brzuch się napełnia, później powietrze unosi się w środkowej klatce piersiowej i otwieramy obojczyki, otwieramy serce. A wydech jest w odwrotnej kolejności, z górnej klatki piersiowej, ze środkowej i dociskamy przeponę do kręgosłupa. I zrób kilka razy taki głęboki wdech i wydech. I oddychaj głęboko aż do przepony. Zaobserwuj swój oddech, czy jest płytki, czy głęboki. I obejmij każdy moment swojego życia, bo każdy ten moment jest dla Ciebie bardzo ważny, jest o Tobie. Jeśli jeszcze nie zamknęłaś i zamknąłeś oczu, to zrób to, bo wtedy ta energia zostaje w Tobie i nie rozpraszamy jej na zewnątrz. To jest bardzo ważne, żeby oczy były zamknięte. Pamiętaj, że każdy moment Twojego życia jest ważny i jest doskonały. Możesz położyć teraz obydwie ręce na sercu, lewa ręka na sercu, prawa na niej. Poczuj, jak bije Twoje serce. Pamiętaj, że każde doświadczenie, które Cię spotyka, jest po to, aby zaprowadzić Cię właśnie do środka, do serca, do źródła.
Teraz już właśnie jest ten moment, kiedy jesteś gotowa, gotowy na to wszystko, co do Ciebie przychodzi, na całe doświadczenie. I to nie jest tak, że musisz teraz przemedytować 100 godzin, żeby już wiedzieć, jak dojść do tego źródła, do wnętrza siebie. To wszystko to już masz w sobie, wszystko to już wiesz, tylko musisz do tego jeszcze raz zejść. Kiedy się urodziłaś, kiedy się urodziłeś, to było to takie naturalne i każde dziecko to ma. Jeśli masz dzieci, to zobacz na swoje dzieci. To są najcudowniejsi nauczyciele. Pamiętajcie, że życie powala nas na kolana bardzo często, ale wtedy wystarczy sięgnąć do środka, do źródła, do swojego serca. Tam są odpowiedzi na wszystkie pytania. Nieznajomi, rodzina, partner, partnerka, a właśnie serce. Wszystko, co robimy, jest ważne, jest odpowiednie, jest naszym doświadczeniem na daną chwilę. Tam w środku nie ma miejsca na konflikty, na podziały. Na takiej skali uduchowienia wszyscy jesteśmy równi. Pamiętajcie o tym. Nieważne, czy ktoś zaczyna dopiero, czy już jest długo w medytacji, czy długo praktykuje. Wszyscy jesteśmy równi. I weź proszę głęboki wdech i wydech. I pomyśl sobie, za co jesteś dzisiaj wdzięczna, wdzięczny. Niech to będzie chociaż jedna mała rzecz. Może jest to jakaś sytuacja w Twoim życiu. Może jest to osoba. Może jakaś rzecz. Może miejsce. Za co jesteś dzisiaj wdzięczna, wdzięczny.
I zaobserwuj, czego potrzebuje dzisiaj Twoje ciało. Wejdź do środka i pomyśl sobie, czego potrzebujesz, żeby czuć się szczęśliwa, uśmiechnięta, zadowolona. Uśmiechnięty, szczęśliwy, zadowolony. Jeśli dzisiaj będzie taka możliwość, to spróbuj pójść na spacer, nawet kiedy pada. Możesz zdjąć wtedy buty, pochodzić trochę po trawie. Taki kontakt z naturą to jest najwyższa forma medytacji. Takiego połączenia ze sobą, ze swoim źródłem. Bo to źródło, o którym wszyscy mówią, to jest coś, co jest w nas, to już jest. My tego nie musimy nigdzie szukać, tego nie ma na zewnątrz. Wszystko, czego potrzebujesz, jest w tobie. To ty jesteś swoim nauczycielem. Prawda jest w tobie. I weź proszę jeszcze raz głęboki wdech i wydech. Ja, ponieważ pochodzę ze ścieżki jogi kundalini, to zwykle medytację zaczynam mantrą Ong Namo Gurudev Namo, co znaczy kłaniam się swojej wewnętrznej mądrości, swojemu nauczycielowi. Więc zaśpiewam tą mantrę. Jeśli potrafisz, to zaśpiewaj ze mną, a jeśli nie, to posłuchaj. Zaśpiewam ją 3 razy. Weź głęboki wdech i wydech. <clears throat> I jeszcze raz głęboki wdech i wydech. I wdech do mantry. Om Namo Gurudev Namo.
Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Jeszcze jedna mantra, mantra ochronna, Ad Gure Name. Ad Gure Name, Jugat Gure Name, Sad Gure Name, Sri Gurudeve Name. Weź głęboki wdech i wydech. I połóż ręce na kolana. Jako pierwszą medytację dzisiejszą zrobimy sobie taką medytację z oddechem. Jest to bardzo prosta medytacja. Zarówno myślę, że będzie łatwa dla osób początkujących, jak i dla zaawansowanych. Osoby zaawansowane po prostu wydłużą sobie ten oddech. Medytacja polega na tym, że bierzemy głęboki wdech, później zatrzymujemy powietrze i robimy wydech. Wszystko tej samej długości. Jeśli jesteś początkująca, początkujący, weź głęboki wdech i bierz go przez 5 sekund, później zatrzymaj powietrze na 5 sekund i zrób wydech przez 5 sekund. Możesz sobie liczyć, nie musisz nastawiać czasu, ja będę kontrolować czas. Zrobimy sobie tę medytację przez 5 minut. Osoby, które są zaawansowane, mogą wydłużyć ten czas do 20 sekund, czyli 20 sekund bierzemy głęboki wdech, 20 sekund zatrzymujemy powietrze i 20 sekund wydychamy to powietrze. To jest taka medytacja z oddechem. Ja nastawię tylko czas i zaczniemy sobie. Połóżcie dłonie na kolanach, mogą być w mudrze, w gyan mudrze, czyli dłonie, czyli kciuki dotykają palca wskazującego, dłonie luźno spoczywają na kolanach. Możecie położyć dłonie na sercu, możecie otworzyć dłonie również i położyć je na kolanach. To tak jak czujecie w tej danej chwili. Zamknijcie sobie oczy, bo to też jest bardzo ważne, żeby zamknąć oczy, żeby nic Was nie rozpraszało. I zaczynamy długi, świadomy, głęboki wdech. Zatrzymujemy powietrze I taki sam długi wydech. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Osoby, które są bardziej zaawansowane, robią ten wdech, zatrzymanie i wydech dłuższy. Możecie sobie mentalnie liczyć sekundy i skupiamy się tylko i wyłącznie na swoim oddechu. Jeśli Wasze myśli popłyną gdzieś dalej, to spróbujcie w momencie, kiedy to wyłapiecie, znowu powrócić uwagą do oddechu. Zaczynamy. Pamiętajcie, żeby głęboki wdech, zatrzymanie i wydech były mniej więcej tej samej długości. Jeśli myśli gdzieś poszybowały dalej, to wróćcie uwagą do swojego oddechu. Skupcie się na swoim oddechu. Jeśli będzie Ci łatwiej, możesz położyć dłoń na sercu. Poczuj, jak bije serce, poczuj, jak oddychasz, jak bierzesz głęboki wdech, zatrzymujesz powietrze i robisz wydech tej samej długości.
Niech wszystkie myśli odejdą. Pozostań tylko Ty i Twój oddech. Głębokie wdechy, zatrzymanie powietrza i wydech. I znowu głęboki wdech, zatrzymanie powietrza i wydech. I jeszcze chwila. Oddech to jest niesamowite narzędzie do takiej pracy ze sobą, do wyciszenia, do spokoju, do powrotu do każdego, do źródła. I kiedy skończysz cykl oddechowy, odłóż ręce na kolana, jeśli były na sercu, i zaobserwuj, jak się czujesz. Możesz tę medytację odpowiednio wydłużać do 10-20 minut. Możesz robić ją w naturze, w lesie, w parku.
Weź proszę głęboki wdech, spokojny wydech i na zakończenie zaśpiewamy sobie mantrę Sat Nam. Sat Nam znaczy jestem prawdą. Jeśli nie potrafisz jej śpiewać, to po prostu posłuchaj. Połóż ręce na sercu w mudrze modlitewnej, tak aby kciuki dotykały serca, mostka. Zamknij oczy i weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz głęboki wdech i wydech. I wdech do mantry. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam Was już we wtorek na godzinę 21. Zrobimy sobie taką wyciszającą medytację przed snem. Pewnie będzie trwała trochę dłużej, więc proponuję już <clears throat> powolutku założyć piżamkę i położyć się razem ze mną do takiego snu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, że byliście ze mną. Jeśli będziecie czuli i potrzebowali takiego oddechu, wyciszenia, wejścia do środka, do siebie, do swojego serca, to oddychajcie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia we wtorek.